Siema, tu Wahacz. Volkswagen T-Cross przeszedł niedawno lifting, ja wersją przed odświeżeniem nie jeździłem, więc porównania będą opierały się na informacjach prasowych, ale za to na filmie pojawi się świeże spojrzenie, czy warto się aktualnie zainteresować tym najmniejszym crossoverem w gamie producenta. Do jazdy dostałem egzemplarz w topowej pod każdym względem konfiguracji. Jeśli chodzi o układ napędowy, to pod maską siedzi jedyny czterocylindrowy silnik przewidziany do T-Crossa, czyli benzyna 1.5 TSI 150 koni mechanicznych, która jest połączona z automatyczną skrzynią biegów DSG. Automat można mieć też z mniejszym 1.0 TSI 115 koni mechanicznych, a dla chcących wydać mniej przygotowano litrowe jednostki benzynowe o mocy 95 albo 115 koni mechanicznych zestawione z manualem. Diesli do T-Crossa nie przewidziano. Z kolei pod kątem wyposażenia testowany egzemplarz należy do najdroższej wersji R-Line, która została wsparta praktycznie wszystkimi płatnymi ekstra opcjami. Odmiana R-Line oznacza obecność na pokładzie usportowionego pakietu stylistycznego, na który składają się przede wszystkim przeprojektowane zderzaki, a także dolne części drzwi będące w kolorze nadwozia. Zmieniają się też oczywiście felgi i w standardzie dostaje się 17-calowe obręcze, które można zamienić, tak jak w testówce, za 1700 zł na 18-calowe, a lakier metalik kosztuje 2510 zł ekstra i muszę przyznać, że ten błękitny z egzemplarza, który dostałem, jest według mnie super, to znaczy po prostu jest ładny, pasujący do takiego auta, a zarazem niecodzienny jak na współczesne standardy. Dodając do tego wrodzoną dla T-Crossa całkiem dziarską i przyjemną bryłę nadwozia, efekt wizualny w testowanym egzemplarzu jest moim zdaniem bardzo udany. We wnętrzu R-Line oznacza, jak głosi katalog, sportowe, komfortowe fotele, które jednak występują też w odmianie Style, więc nie są dla testowanej wersji zarezerwowane. Jedynie obszycie z logiem R jest unikatowe, wzorek na tapicerce wygląda według mnie bardzo fajnie. Ogólnie fotele są wygodne, dosyć miękkie, lekko wyprofilowane, niczym się specjalnie nie wyróżniają, ale do auta tego typu pasują. Fotele w R-Line mogą być tylko czarne, tak samo jak deska rozdzielcza, a szkoda, bo w innych odmianach srebrne czy białe wstawki na linii pomiędzy bocznymi nawiewami dodają trochę tej kabinie życia, a w testówce jest ona zbyt ponura i nie przekonuje mnie to, że sport zazwyczaj oznacza czarne wykończenie. Sam projekt kokpitu jest prosty, bez żadnych fajerwerków stylistycznych, ale przejrzysty, no i też bez udziwnień. A jeśli chodzi o jakość tych ciemnych tworzyw, to przed liftingiem, podobno z tego co czytałem, te plastiki wszystkie były twarde i kiepsko wyglądały. Jeśli wyglądały tak jak na przykład w T-Rocu przedliftingowe, no to nie było najlepiej. A teraz mamy tutaj miękkie tworzywa, bardzo estetycznie się to prezentuje. Też fajnie wypada ta skórzana wstawka przed pasażerem. Tutaj jest trochę połyskujących elementów, ale z przyjemnym dla oka wzorkiem. Na drzwiach od najwyższych partii jest twardo, ale ten plastik nie wygląda jakoś bardzo źle. Znaczy nie błyszczy się przesadnie w słońcu, więc jest ok. Podłokietniki są miękkie. Tutaj do tej linii mamy jeszcze miękkie materiały, poniżej są twarde, ale w takich miejscach, że nie zwracają na siebie za bardzo uwagi. Fortepianowej czerni trochę jest w tym obszarze, ale nie tak, żeby było jej zbyt dużo. Wszystkie detale zostały dobrze wykonane, też żadnych Trzasków nie słyszałem podczas jazdy, więc jakość wykonania kabiny poliftingowego T-Crossa jest moim zdaniem w porządku. Volkswagen mógłby jedynie poprawić klamki, ponieważ zostały wykonane z twardego, takiego dosyć tandetnego plastiku, a to jednak element, z którym dłoń ma styczność. Wersja wyposażeniowa R-Line jest najdroższa w całym cenniku, ale co ciekawe, jest ona pod kątem dodatków funkcjonalnych gorzej wyposażona niż tańsza 3200 zł odmiana Style, która jako jedyna w standardzie oferuje matrycowe światła LED, a w testowanym egzemplarzu lepsze oświetlenie wymaga dopłaty 6210 zł za pakiet IQ Light. Z drugiej strony R-Line wygląda lepiej i ma ciekawszy charakter, więc w zależności od priorytetów można sobie wybrać optymalną odmianę, ale generalnie cennik T-Crossa jest dosyć spłaszczony i skromniejsze wersje nie odbiegają od siebie za bardzo ceną. Różnice nie przekraczają 5000 zł względem sąsiadów w cenniku, ale za to sporo rzeczy jest tutaj zawsze jako opcje dodatkowe. W R-Line poza światłami trzeba dopłacić też chociażby do kamery cofania, automatycznej klimatyzacji dwustrefowej, dostępu bezkluczykowego czy czujnika deszczu i przyznam, że przy cenie samochodu w testowanej odmianie oscylującej z 1.5 TSI wokół 130 tysięcy złotych można by oczekiwać trochę więcej w standardzie i nie mówię tutaj o żadnych ekstrawaganckich rzeczach, tylko właśnie o takich czujnikach deszczu. Jest jednak jak jest i po maksymalnym doposażeniu we wszystko poza hakiem holowniczym testowany egzemplarz kosztował 163 tysiące złotych. Jak się trochę pobawiłem w konfiguratorze, to osobiście wciąż nieźle, ale rozsądniej wyposażonego T-Crossa w wersji Style złożyłbym za około 130 tysięcy złotych. Na taką kwotę wpływałby też wybór trochę słabszego silnika, bo 1.5 TSI względem litrowej benzyny, też połączonej z automatem, to 8000 zł dopłaty. Decydując się jednak na T-Crossa z 1.0 TSI w wersji Style, można mieć go również za 1661 zł netto miesięcznie w leasingu operacyjnym i taką ofertę przygotował partner Wahacz TV, firma Carlis Polska. Rata ta możliwa jest przy 20% wpłacie własnej, czteroletnim okresie leasingu i wykupie końcowym 30%, a dodatkowo wpisując w uwagach do zamówienia na stronie kod WahaczFree zyskać można bonus w postaci darmowego podstawienia wybranego auta pod wskazany adres. Link do oferty na T-Crossa wraz z kodem do skopiowania wrzuciłem w opisie filmu. T-Cross jest małym samochodem, bo ma 411 cm długości i 176 cm szerokości, zatem jest siłą rzeczy propozycją bardziej miejską i dlatego uważam, że 115 koni mechanicznych w takich warunkach również powinno być wystarczające. Jeśli ktoś jednak jest skłonny dopłacić do 1,5-litrowego silnika, to taka osoba się nie rozczaruje, bo w zestawieniu z nadwoziem mającym masę własną 1326 kg, 150 koni gwarantuje naprawdę przyjemne osiągi, tak samochód przyspiesza od 0 do setki. A tak od 90 do 140 km na godzinę.
Przyspieszenia nagrywałem w trybie sportowym, a wybór trybów jazdy wymaga dopłaty 630 zł i jest to jeden z tych elementów, które chociaż w usportowionym R-Line powinny być od razu na pokładzie. W każdym razie na sporcie skrzynia trzyma zbyt wysokie obroty do normalnej jazdy, więc nie jest to rozsądna propozycja na co dzień, ale na ustawieniach normalnych też jest ok, bo auto jest żwawe i pozwala na sprawne podróżowanie, przy zachowaniu oczywiście rozsądnych oczekiwań, bo wciąż mówimy o 150 koniach mechanicznych. Mnie jednak mocy nie brakowało i w wyciśnięciu wszystkiego z 1.5 TSI pomaga skrzynia biegów DSG, która nie opóźnia redukcji. Naturalnie wciskając gaz mogłem spowodować taką jednobiegową do okolic zazwyczaj 2000 obrotów, a trochę mocniej wciskając ten gaz do 2,5-3000, więc jest ok. Czasami automat był aż nazbyt gorliwy, bo wskakiwał na jakieś 4000, gdy nie było takiej potrzeby. Po dynamiczniejszym przyspieszaniu zdarzało mu się też za długo trzymać wysokie obroty, no ale nie dokuczało mi to podczas jazdy i wolę takie zachowanie niż jego przeciwieństwo, gdyby miał przymulać silnik. 1.5 TSI ma wyraźną przewagę nad mniejszymi propozycjami silnikowymi do T-Crossa ze względu na kulturę pracy, bo czterocylindrowiec ma bardziej wyrównany, przyjemniejszy dla ucha dźwięk i ogólnie pracuje dyskretnie, poza przyspieszaniem nie zwraca się na niego zbytnio uwagi. Też elastyczność wypada tutaj lepiej, bo od okolic 1500 obrotów bez problemów można przyspieszać w wielu sytuacjach bez redukcji biegu, nie pojawiają się też wtedy jakieś wibracje czy nieprzyjemne dźwięki. Jadąc poza miastem, tak niskie obroty nie będą jednak przesadnie często spotykane, bo przy 90 km na godzinę na liczniku jest już około 1800 obrotów. Skrzynia poza nieociąganiem się z redukcjami również dobrze ogólnie radzi sobie ze zmianą biegów, bo robi to szybko i też bez szarpnięć, więc jest to udana konstrukcja. Przy założeniu, że podobnie współpracować będzie z litrową benzyną, to planując użytkowanie T-Crossa głównie w mieście, o ile do 1.5 TSI bym nie dopłacił, to do DSG pewnie tak, oczywiście gdybym mógł sobie trochę bardziej pofolgować finansowo, bo dopłata do skrzyni to 8000 zł, więc nie mało. W niejednej jednak sytuacji, na przykład jakimś korku, jej obecność będzie się przydawać. Pod kątem spalania egzemplarz testowy w Warszawie zużywał mi średnio 6,5-7 litrów na 100 km. Na zwykłych drogach poza miastem wyniki oscylowały wokół 5-5,5 litra, a na drogach ekspresowych około 6,5 litra. Wybór trybów jazdy nie zapamiętuje ustawień i zawsze po uruchomieniu silnika startuje od normala, a szkoda, bo o ile zwyczajny silnik wypada lepiej, to sportowy układ kierowniczy w trybie indywidualnym preferowałem podczas jazdy, bo utwardza on trochę pracę kierownicy do poziomu zapewniającego po prostu lepsze wrażenia z jazdy, bo stabilność na normalu też jest w porządku. Poza tym, bez względu na ustawienia, dostaje się w T-Crossie fajnie zestrojony układ kierowniczy z dosyć bezpośrednimi reakcjami, który gwarantuje dobrą pewność prowadzenia i w aucie tego typu niczego więcej nie oczekuję.
Pod kątem komfortu podróży testowany Volkswagen trzyma poziom typowy dla aut tego producenta, to znaczy nie jest kanapowo i bujająco, ale nie jest też za twardo. Dla mnie takie zbalansowanie jest ok dla zachowania odpowiednich właściwości jezdnych, a zarazem nie ma tu jakichś nieprzyjemnych przechyłów nadwozia w zakrętach. Jeśli chodzi o sposób obsługi, to po liftingu, z tego co widziałem, zmiany wprowadził Volkswagen w panelu klimatyzacji. Niestety na gorsze, kiedyś tutaj były zwykłe pokrętła, takie fizyczne odstające przyciski jak powyżej, a teraz mamy dotykowe przyciski, one nie dają żadnej informacji zwrotnej po naciśnięciu. Też można czasami przez przypadek, bo one są bardzo czułe, nacisnąć i tak przejechać, żeby na przykład zmienić siłę nawiewu, tego typu sprawy. Na szczęście ten panel broni się tym, jak te wszystkie przyciski zostały rozmieszczone, ponieważ są one bardzo przejrzyście rozlokowane, odpowiednio duże, też oddzielone od siebie. No ale fakt zostaje, że zmiany w tym obszarze były niepotrzebne. Tak samo jak nic nie trzeba było ruszać na kierownicy i tutaj producent już zmian nie wprowadzał. Z prawej strony steruje się elektrycznymi zegarami przy pomocy zwykłych przycisków. Tutaj mamy zmianę piosenek, z drugiej strony symetrycznie zmianę głośności, a powyżej z lewej strony mamy obsługę aktywnego tempomatu. Bardzo intuicyjne rozmieszczenie. W testowanym egzemplarzu znalazły się opcjonalne elektroniczne zegary z większym ekranem 10,25 cala, kosztują 1580 zł ekstra. Dostaje się tutaj duże możliwości personalizacji, można modyfikować to, co będzie na środku w różnych kategoriach tematycznych, albo bardziej te informacje związane z jazdą, albo można sobie mapę odpalić, albo informacje z audio, telefonu. Niczego tutaj nie brakuje. Jest też możliwość zmiany widoków i na przykład ta mapa może się znaleźć na całości i to działa w różnych konfiguracjach, więc fajnie jest to zaprojektowane. Można też modyfikować to, co będzie w lewej i prawej tarczy. Do tego trzeba sięgnąć do ekranu środkowego i mamy trzy różne widoki. Można sobie w ten sposób różne informacje dostrajać, później się pomiędzy tymi widokami przełączać. Więc warto moim zdaniem w T-Crossie dopłacić do tych bardziej rozbudowanych elektronicznych zegarów. Nie dopłacałbym za to do systemu inforozrywki Discover Pro z ekranem 9,2 cala, ponieważ w pakiecie kosztuje on aż 7590 zł. Co nie zmienia faktu, że jest to udane rozwiązanie. Mamy tutaj personalizowalny ekran domowy, można sobie sporo informacji umieścić. Są odpowiedniej wielkości elementy sterujące w różnych miejscach, też wszystkie kategorie w menu, tego typu sprawy są logicznie zaprojektowane, więc można sobie dostrajać bez problemów różne rzeczy związane z działaniem samochodu, a ich jest sporo. Widać tutaj jeszcze tą taką bardziej starą szkołę Volkswagena, nie ma żadnych graficzek, tego typu spraw w menu, tylko jest bardziej tak tradycyjnie, ale też bardzo przejrzyście jest integracja ze smartfonami poprzez Android Auto i Apple CarPlay. Bardzo dobrze to szybko działa wszystko, mamy świetną reakcję na dotyk, też fajnie jest to, że jak się oddali palec, to znikają etykietki po chwili, żeby było bardziej przejrzyście, a jak się zbliży ten palec, to się pojawiają. No ogólnie fajna rzecz, ale taki standardowy 8-calowy ekran po połączeniu na przykład z Android Auto i Apple CarPlay jest moim zdaniem bardziej rozsądny, biorąc pod uwagę cenę tego rozwiązania.
Różne urządzenia zasilać można za sprawą T-Crossa z przodu dzięki dwóm portom USB-C. Tutaj mamy też indukcyjną matę, a także bardziej tradycyjne złącze 12V. Z tyłu mamy kolejne dwa USB-C przy łącznie czterech portach na pokładzie, chociaż jedno dałbym w standardzie A dla większej kompatybilności. Pilot obsługujący system dostępu bezkluczykowego to jeszcze ta starsza Volkswagenowa konstrukcja, nie połyskująca, tylko wykonana z chropowatego czarnego plastiku o dobrej jakości, to mi się podoba. Mamy też tutaj rozsądne kształty, nie jest ani za grubo, ani zbyt ciężko, więc nie przeszkadza ten pilot w kieszeni. Bez względu na ustawienia fotela w T-Crossie wciąż siedzi się dosyć wysoko, co sprawia chociażby, że maska jest bezproblemowo widoczna z perspektywy kierowcy. Mamy też regularne kształty, frontowa szyba nie jest mocno pochylona i to wszystko sprawia, że wjeżdżanie gdzieś przodem tym samochodem nie jest trudnym zadaniem, widoczność na bok jest dobra, z tyłu po przekątnej słupek jest umiarkowanie masywny, tylna szyba jest nisko poprowadzona i też dużych rozmiarów. Opcjonalna w R-Line kosztująca 1300 zł kamera cofania oferuje niestety kiepską jakość. Jest oczywiście wciąż używalna, no ale tak jak jeszcze w pierwotnej wersji T-Crossa można by ją bardziej zaakceptować, tak przy okazji liftingu producent, tym bardziej, że wymaga za ten moduł dodatkowych pieniędzy, mógł poprawić jakość. Na szczęście kamera ta broni się rozsądnie kontrolowanym polem widzenia. Kształty nadwozia T-Crossa sprawiają, że jest to przyjazne auto podczas manewrowania, a niewielkie wymiary jeszcze ułatwiają sprawę. Układ kierowniczy jednak nie jest w nim taki typowo miejski, bo nawet na normalu siła wspomagania nie jest jakaś bardzo duża, ale nie jest też za mała, więc nie ma co się obawiać zmęczenia gdzieś na parkingach. Ogólnie w swoim neutralnym miejskim środowisku testowany Volkswagen radzi sobie bez zarzutu. Dekoracyjne oświetlenie we wnętrzu testowanego Volkswagena znaleźć można w przestrzeniach na nogi, tego nie widać w kamerze. Dobrze za to dostrzec można to, co dzieje się na desce rozdzielczej. Tam mamy całkiem wyrazistą i fajnie zakamuflowaną, dzięki czemu rzucającą takie bardziej trochę rozproszone światło listwę. Nie znalazłem możliwości sterowania kolorystyką tych elementów, można jedynie modyfikować intensywność oświetlenia. Te dodatki są zawsze białe, tak samo jak przyciski i przełączniki, co tworzy tutaj mocno neutralny nastrój, ale ze względu na tą fajną listwę, moim zdaniem całość wypada ok, gdy jest ciemno i nie jest tutaj jakoś przesadnie nudno. Jeśli chodzi o kompletność podświetlenia, to nie ma tutaj żadnych braków. Przednie światła T-Crossa są dosyć proste, ale ładne moim zdaniem. Najbardziej wyróżnia się w nich świetlny pasek na trapie chłodnicy łączący oba reflektory i chociaż ogólnie nie jestem fanem takich rozwiązań, to w takim mniejszym modelu nawet się to sprawdza. Wszędzie z przodu mamy LEDy, podobnie jak w kierunkowskazach w bocznych lusterkach. Z tyłu dzięki pakietowi IQ Light pojawił się inny niż bazowy wzór świateł pozycyjnych o naprawdę ciekawym wzorze z efektem 3D. Mamy też dynamiczne kierunkowskazy i tak doposażony egzemplarz jak testowy wygląda po zmroku moim zdaniem naprawdę dobrze.
Mamy też przyjemnie wyglądający wzorek na podłożu, jak się otworzy drzwi. Zadaniem matrycowych świateł LED w T-Crossie jest pionowe wygaszanie fragmentów wiązki przed samochodem, aby kierowcy innych pojazdów nie byli oślepiani, a aby zarazem możliwie często reszta drogi była maksymalnie oświetlona. Pod kątem precyzji świecenia jest ona przyzwoita, to znaczy widać, że stref nie ma tutaj jakoś bardzo dużo jak w droższych modelach, ale wciąż ich ilość jest wystarczająca, aby LEDy spełniały swoje zadanie. Większych zastrzeżeń nie mam do zachowania komputera wykrywającego inne pojazdy, ponieważ jedynie rzadko zdarzało mu się spóźnić chwilę z wycinaniem środka, a zazwyczaj robił to zaraz po pojawieniu się innego samochodu, też na dłuższych prostych, więc nie musiałem jakoś specjalnie go pilnować i pod tym kątem wypada on ok. Moc świecenia jest tutaj dobra, zatem dopłacić do pakietu IQ Light trzeba dużo i użytkując auto głównie w mieście nie uważam, aby było to konieczne, ale jeśli ktoś planuje często T-Crossem jeździć w jakichś nieoświetlonych, np. leśnych okolicach, to jest to dodatek wart rozważenia, bo na pewno poprawi on wtedy bezpieczeństwo. Z tyłu, gdy ustawiam przedni fotel pod siebie i siadam za sobą, to na nogi mam taki niezbyt duży, ale jednak bezpieczny zapas wolnej przestrzeni. Gdy się konkretnie wyprostuję, to moje włosy co najwyżej lekko stykają się z podsufitką, więc też mógłbym sobie tutaj spokojnie jechać bez żadnego garbienia. Tunel środkowy jest w testowanym modelu w dużym stopniu wystający. Tylna kanapa nie została wyposażona w rozkładany podłokietnik, jest za to przesuwana przód-tył. Ja pokazywałem ilość miejsca na nogi przy maksymalnym odsunięciu do tyłu. Gdy się przesunie maksymalnie do przodu, no to już musiałbym siedzieć po turecku, ponieważ ilość miejsca na nogi wynosi tyle. Volkswagen podaje, że bagażnik T-Crossa ma pojemność 455 litrów. Trzeba brać poprawkę, że jest to wartość pewnie podana dla tylnej kanapy przesuniętej maksymalnie do przodu, bo gdy jest bardziej odsunięta do tyłu, no to jest mniej, bez względu na jej położenie. Dostaje się tutaj jednak niski próg załadunkowy, dużych rozmiarów otwór, a także regularne kształty, o ile półka bagażnika jest w wyższym położeniu, ponieważ jeśli jest w niższym, to mamy na końcu podwyższenie na podłodze. A gdy w wyższym, to go nie ma. Pod podłogą w testowanym egzemplarzu znalazł się element systemu Audio Beats obudowany przez dojazdowe koło zapasowe. Po bokach, jeśli chodzi o praktyczne dodatki, to mamy po haczyku na jakieś torby. Maksymalne zdolności ładunkowe samochodu to 1281 litrów. Przy półce bagażnika w wyższym położeniu dostaje się płaską podłogę. Podsumowując, T-Cross zrobił na mnie pozytywne wrażenie, przyznam lepsze niż myślałem przed pokonaniem nim pierwszych kilometrów, bo pomimo tego, że jest to mały crossover, to jeździ się nim naprawdę przyjemnie. Dodatkowo mamy tutaj jeszcze starą szkołę Volkswagena pod kątem sposobu obsługi, czyli tą optymalną, i dynamiczny silnik. Konfiguracja, którą dostałem, jest jednak ekstremalna, bo za te pieniądze można pokusić się nawet o na przykład bardziej bazowe wersje nowego Tiguana, więc trzeba być dużym fanem T-Crossa, aby sobie takiego skonfigurować.
Ale ścinając dodatki i schodząc z ceny do okolic 120-130 tysięcy, wciąż można mieć wystarczająco wyposażone, a już rozsądniejsze finansowo auto. Chociaż fakt zostaje, że ten model generalnie nie jest adresowany do osób, które poszukują możliwie taniego crossovera z segmentu B. I to wszystko, co przygotowałem o T-Crossie. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jego test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę, będzie mi z tego powodu bardzo miło. Zainteresowanym przypominam o Carlylease Polska, ich ofercie. Jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawi się już wkrótce. Na razie!